Dobry wieczór. Wkroczyliśmy z Państwem w nowy rok dwa tysiące dwudziesty. Zespół Akcentów Polskich z całego serca życzy Państwu powodzenia, szczęścia, zdrowia i wszelkich łask Bożych. W dzisiejszym programie pokażemy migawki z ostatniej polskiej imprezy w roku dwa tysiące dziewiętnastym, koncertu bożonarodzeniowego w Domu Polskim oraz udamy się na obchody stulecia kampanii łatgalskiej w Dyneburgu i Krasławiu. Zapraszam na wspólne obejrzenie naszego pierwszego w nowym roku programu. Sto lat temu, trzeciego stycznia, rozpoczęła się jedna z najbardziej znaczących dla scalenia Łotwy operacji wojskowych – Operacja Zima, czyli oswobodzenie Łatgalii z niewoli bolszewików. W naszym pierwszym reportażu opowiemy o uroczystych obchodach tej ważnej daty w historii Łotwy.
Łotewskiej, pana Valdisa Stakisa, pana Jurgisa.
Uroczystość rozpoczęło wprowadzenie kampanii honorowej, którą wystawiła szósta zmiana polskiego kontyngentu wojskowego na Łotwie. Uroczystość pod krzyżem prowadzili Wita Wilewko i Jewgenij Michajlow, którzy na początku przytoczyli historię wydarzenia. Kampania łatgalska doszła do skutku na mocy porozumienia z trzydziestego grudnia tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku, zawartego przez naczelnego dowódcę Armii Łotewskiej generała Janisa Balodisa, szefa sztabu naczelnego dowódcy generała Peterisa Radzinsza oraz polskiego attaché wojskowego w Rydze pułkownika Aleksandra Myszkowskiego. Decyzję o zaangażowaniu Polski na wschodnich krańcach ziem łotewskich podjął naczelny wódz R P marszałek Józef Piłsudski. trzeciego stycznia tysiąc dziewięćset dwudziestego roku wojska polskie i łotewskie pod dowództwem generała Rydza Śmigłego oraz sztabu głównego Armii Łotewskiej stanęły do walki z najeźdźcą, rozpoczynając akcję bojową o kryptonimie Zima.
Polscy żołnierze błyskawicznie zdobyli Dyneburg. To było pierwsze wielkie zwycięstwo w kampanii łatgalskiej, wypchnięcie bolszewików właśnie z Dyneburga, którzy, tu może powiem, dopowiem taką anegdotką, uciekali bardzo e, szybko e, i uży, u, używali do tego pociągów e, Trocki i Lenin. Także o tym pisała potem prasa e, łotewska. E, ale tak naprawdę e, musimy pamiętać o tym, że to były krwawe boje, bardzo ciężkie boje przez następne co najmniej półtora miesiąca.
E, Zginęło tutaj ponad pięciuset polskich żołnierzy na całej ziemi łatgalskiej. No i musimy my jako Polacy, także łotewscy Polacy, ale także Łotysze, pamiętać o ofierze krwi złożonej tak przez polskich żołnierzy, jak i łotewskich żołnierzy. Dlatego spotykamy się dzisiaj tutaj wspólnie z naszymi łotewskimi partnerami, z Ministerstwem Obrony Narodowej, z Łotyszami i będziemy wspólnie przypominać sobie o tym wspaniałym zwycięstwie i o tym, że po pierwsze położyło ono wspaniałą bazę pod relacje naszych państw w dwudziestoleciu międzywojennym, ale także jest to takie braterstwo broni, sojusz, które trwa do dzisiaj.
dwustu trzydziestu siedmiu żołnierzy polskich pochowano w Dyneburgu na cmentarzu na Słobódce. W miejscu, gdzie obecnie wznosi się betonowy krzyż, w okresie międzywojennym był polski cmentarz wojskowy, uroczyście otwarty w tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku przez najwyższe władze Republiki Łotewskiej. Podczas okupacji radzieckiej cmentarz został zrównany z ziemią, a wymieszany z kośćmi poległych legionistów piasek wykorzystano do budowy drogi Dyneburg-Krasław. dwudziestego drugiego listopada tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku na miejscu cmentarza postawiono trzynastometrowy betonowy krzyż, który przypomina o ofierze krwi polskich żołnierzy poległych w walce o wolność i niepodległość Łotwy. Na widocznej tu tablicy znajduje się napis Pamięci żołnierzy Wojska Polskiego poległych w walce o niepodległość Łotwy w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku. Po wprowadzeniu zabrzmiał sygnał Słuchajcie wszyscy, a następnie hymny narodowe Rzeczypospolitej Polskiej i Republiki Łotewskiej. Następnie głos zabrała pani ambasador R P w Rydze Monika Michaliszyn, tradycyjnie przemawiając w dwóch językach. Przywitała także gości, między innymi generała Rajmunda Andrzejczaka, szefa Sztabu Generalnego Wojska Polskiego, generała broni Leonidsa Kalniņša, dowódcę Narodowych Sił Zbrojnych Republiki Łotewskiej, księdza biskupa generała brygady Józefa Gustka, kapelana Wojska Polskiego, sekretarza parlamentarnego Ministerstwa Obrony Republiki Łotewskiej pana Martinša Stakisa, pana Janisa Bordansa, wicepremiera i ministra sprawiedliwości Republiki Łotewskiej, pana Jurgisa Klotiņša, doradcę prezydenta Łotwy do spraw pamięci historycznej i przynależności, mera Dyneburga pana Andrejsa Elksniņša, mera Krasławia pana Gunarsa Upenieksa oraz pana Ryszarda Stankiewicza, prezesa Związku Polaków na Łotwie, a także przedstawicieli Związku Polaków na Łotwie. W dalszej części uroczystości głos zabrali Martiņš Stakis, sekretarz do spraw parlamentarnych Łotewskiego Ministerstwa Obrony, oraz Andrejs Elksniņš, mer Dyneburga. Po przemówieniach kapitan Bartosz Duński odczytał apel poległych, a kompania honorowa wykonała salwę honorową.
Strzelać! Ładuj!
Salwo! Ładuj! Salwo! Ładuj! Salwo!
Następnie delegacje polskie i łotewskie złożyły kwiaty pod krzyżem. Uroczystość zakończyła się odegraniem sygnału „Śpij kolego” i odprowadzeniem kampanii honorowej. Kolejny punkt obchodów odbył się o godzinie dwunastej trzydzieści przy gmachu Urzędu Miasta Daugavpils. Prowadzący opowiedzieli zebranym o tym, że czwartego stycznia tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego roku wicepremier Łotwy Margiers Skujenieks przy budynku Domu Rządu w Dyneburgu odsłonił tablicę upamiętniającą żołnierzy poległych podczas wspólnych walk sojuszniczych armii. Tablica została zniszczona po wkroczeniu Armii Czerwonej na Łotwę w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku. W setną rocznicę zwycięskiego wyzwolenia Dyneburga z inicjatywy władz łotewskich ta tablica pamiątkowa została odrestaurowana, a jej otwarcia dokonali generał Rajmund Andrzejczak, szef Sztabu Generalnego Wojska Polskiego, generał broni Leonid Kalniņš, dowódca Narodowych Sił Zbrojnych Republiki Łotewskiej, ambasador Monika Michaliszyn, mer Dyneburga Andrzej Selksniņš oraz Ryszard Stankiewicz, prezes Związku Polaków na Łotwie. Po południu kontynuacja obchodów stulecia wyzwolenia Łatgalii odbyła się w Krasławiu. W kościele pod wezwaniem świętego Ludwika delegacje wraz z żołnierzami i lokalnymi Polakami udały się na mszę świętą, którą koncelebrowali biskup diecezji agłońsko-rezeknieńskiej Janis Bulis, biskup generał brygady Józef Gustek, kapelan Wojska Polskiego, lokalni księża oraz kapelan P K W na Łotwie. Barwną oprawę mszy, między innymi procesję z darami i modlitwę wiernych, zapewniła młodzież z zespołu tańca ludowego Kukułeczka. Zebranych w kościele bardzo wzruszyły słowa biskupa generała brygady Józefa Gustka.
Kiedy będę opuszczał waszą umiłowaną ojczyznę, będę wyjeżdżał jako inny człowiek. To jest niezwykłe doświadczenie dla mnie. Dotknąłem świętych miejsc, ale spotkałem się również z rodakami, którzy wespół z obywatelami, mieszkańcami Łotwy pilnują tej świętej historii. Dziękuję wam za to. I w moich modlitwach biskupa polowego za poległych i zmarłych żołnierzy zawsze będę pamiętał o tych, którzy przed stu laty tu oddali życie.
Ale równocześnie będę pamiętał o stróżach prawdy, którzy tu tej prawdy strzeżecie, tej prawdzie służycie. Niech Wam Bóg błogosławi.
Po mszy do zebranych przemówił generał Rajmund Andrzejczak, szef Sztabu Generalnego Wojska Polskiego oraz generał broni Leonids Kalniņš, dowódca Narodowych Sił Zbrojnych Republiki Łotewskiej. Następnie na cmentarzu katolickim odbyło się uroczyste odsłonięcie pomnika legionistom polskim po renowacji. Również w Krasławiu kampanię honorową wystawiła szósta zmiana polskiego kontyngentu wojskowego na Łotwie. Uroczystość odsłonięcia odnowionego pomnika prowadzili żołnierze polscy i łotewscy. Na wstępie przypominając przebieg ofensywy z tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. Krasław w nocy z dziewiątego na dziesiątego stycznia zajął polski ósmy Pułk trzeciej Dywizji Piechoty Legionów pod dowództwem Leona Berbeckiego. Na tutejszym cmentarzu pochowano czterdziestu pięciu znanych oraz czterdziestu dwóch nieznanych żołnierzy polskich legionów poległych w walkach o tę ziemię. Odegrano sygnał Słuchajcie wszyscy, hymn państwowy Republiki Łotewskiej Boże Błogosław Łotwę oraz hymn Rzeczypospolitej Polskiej Mazurek Dąbrowskiego. Następnie głos zabrała ambasador R P w Rydze Monika Michaliszyn. Przypomniała, że w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku na tym cmentarzu uporządkowano kwaterę poległych polskich żołnierzy i z inicjatywy Związku Polaków na Łotwie ustawiono im pomnik. Zaznaczyła, że odnowiony pomnik poległych legionistów możemy otworzyć dzięki staraniom i środkom finansowym Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego R P. Mer Krasławia Gunars Upenieks podkreślił, że pomnik legionistów polskich jest jednym z najświętszych miejsc w Krasławiu i podziękował wszystkim przybyłym na uroczystości osobom. Po przemówieniach uroczystego odsłonięcia odrestaurowanego pomnika upamiętniającego polskich bohaterów kampanii łatgalskiej dokonali generał Rajmund Andrzejczak, szef Sztabu Generalnego Wojska Polskiego oraz generał broni Leonids Kalniņš, dowódca Narodowych Sił Zbrojnych Republiki Łotewskiej. Pomnik poświęcili Jego Ekscelencja biskup Janis Bulis oraz Jego Ekscelencja biskup generał brygady Józef Guzdek. Delegacje złożyły kwiaty, upamiętniając bohaterskich żołnierzy. Uroczystość zakończyła się odprowadzeniem kompanii honorowej. Generał broni Leonids Kalniņš, dowódca Narodowych Sił Zbrojnych Republiki Łotewskiej, powiedział, że uroczyste obchody kampanii łatgalskiej dla niego osobiście były bardzo wzruszające.
Parādot šo sižeti, Latvijā daudz tikai atcerēsies, vai pareizāk sakot, lielākā daļa uzzinās, ka Polijas nācija simts gadus atpakaļ šeit zaudēja piecsimti poļu karavīru, polijas tautas dēlus un varbūt arī kādu meitu.
Po relacjach z tego wydarzenia na pewno ludzie wspomną, lub większa część tylko się dowie, że naród polski sto lat temu tutaj stracił pięćset żołnierzy polskich, synów, a może też córki narodu polskiego. Jest to ogromna ofiara, żebyśmy dzisiaj mogli żyć we własnym wolnym kraju.
Un, un tas ir Milzīgs upuris, lai mēs varētu dzīvot šodien savā brīvā valstī.
Jeżeli nie byłoby takiego początku, to możliwe, że Łotwa dzisiaj nie byłaby taka, jaka jest.
Ja toreiz nebūtu šāda iesākuma, noteikti nebūtu Latvija tādā veidā izveidota, kāda viņa ir.
W jej składzie mogłoby nie być Latgalii.
Generał Rajmund Andrzejczak, szef Sztabu Generalnego Wojska Polskiego, wyraził słowa uznania dla organizatorów i podkreślił wagę uroczystości.
Cały dzień był niezwykle inspirujący, niezwykle ciekawy. Myślę, że to była wartość sama w sobie dla, i dla Polaków, czyli dla nas, oficerów, którzy przyjechali, i dla tych żołnierzy, którzy tutaj służą. Myślę, że również wielka przyjemność dla, dla Łotyszy, ale również dla naszych sojuszników tutaj z grupy bojowej, która stacjonuje w Adaży. Także był to naprawdę świetny dzień takiej refleksji historycznej, co takiego wydarzyło się sto lat temu, jak to się stało, że wtedy byliśmy skuteczni, jak to się stało, że to właśnie Polacy i Łotysze rozumieją e, niepodległość, rozumieją wolność, że, ono, że one nie są dawane raz na zawsze, że mają swoją cenę. I chyba to wspólne rozumienie niepodległości, wolności łączy nas najbardziej. Także to w tym historycznym kontekście przyniosło wtedy ogromny skut-, sukces militarny. Dzisiaj po stu latach wydawałoby się, że, że już wszystko jest dobrze, że jest bezpieczne. Okazuje się, że te wyzwania bezpieczeństwa są ciągle bardzo duże i ta obecność tutaj grupy bojowej, ale również i polskiego komponentu jest niezwykle ważna.
Kampania łatgalska jest przykładem unikalnej współpracy dwóch połączonych historycznymi doświadczeniami i umiłowaniem wolności narodów. Braterstwo broni żołnierzy polskich i łotewskich było i jest przykładem odwagi w obliczu potężnego wroga oraz ofiarności i poświęcenia żołnierzy w obronie ojczyzny. W dzisiejszym programie wrócimy jeszcze do ostatniej imprezy skupiającej dyneburskich Polaków w roku dwa tysiące dziewiętnastym. dwudziestego szóstego grudnia w Centrum Kultury Polskiej rozbrzmiał fantastyczny i wzruszający koncert bożonarodzeniowy. W Dyneburgu każdy rok kończy się wspaniałym koncertem świątecznym, który skupia najaktywniejszych Polaków i sympatyków kultury polskiej. W tym roku imprezę uświetnił chór Promień, zespół wokalny z Gimnazjum Polskiego imienia Józefa Piłsudskiego oraz soliści Angelina Malcewa i Stanisław Jakowenko. Impreza zaczęła się od życzeń prezesa Dyneburskiego Oddziału Promienia oraz Z P L Ryszarda Stankiewicza. Następnie kompozycją instrumentalną słuchaczy przywitała pani Regina Krukowska, akompaniatorka chóru Promień. Młoda, lecz bardzo charyzmatyczna dyrygentka chóru Promień Alina Łapińska opowiedziała o utworach, które zaśpiewa chór. Na tę szczególną okazję chórzyści przygotowali sześć kolęd. O Gwiazdo Betlejemska, narodził się Jezus Chrystus, Bóg się rodzi, Triumfy Króla Niebieskiego, w żłobie leży, któż pobierze oraz wesołą nowinę Bracia słuchajcie. Nasi chórzyści już od ponad trzydziestu lat radują nas swoimi talentami i uczą się coraz to nowych piosenek.
W dalszej części koncertu wystąpił zespół wokalny z gimnazjum. Solistka Włada Szarko w asyście saksofonisty Andrejsa Iwanowsa wykonała utwór Dlaczego dzisiaj wśród nocy dnieje. Następnie zespół zaśpiewał utwory Mędrcy świata monarchowie, Pasterze mili i A wczoraj z wieczora. Młodzież, którą niedawno zrzeszyła Alina Łapińska, pokazała naprawdę wysoki poziom umiejętności wokalnych. piątego stycznia o godzinie trzynastej zespół wystąpi w kościele Najświętszej Marii Panny na Nowym Planie. Kolejnym wspaniałym prezentem dla słuchaczy były utwory Maryjo, czy ty wiesz i Przekażcie znak pokoju, wykonane przez solistów zespołu Barwy Daugawy, Angelinę Malcewą i Stanisława Jakowenko. W finale artyści i słuchacze wspólnie pod dźwięki fortepianu i saksofonu tradycyjnie zaśpiewali kolendę Cicha noc, święta noc, a następnie udali się do saloniku pod gwiazdami, żeby kontynuować spotkanie w bardziej nieformalnej atmosferze. Nasz pierwszy noworoczny program dobiegł końca. Serdecznie dziękujemy Państwu za uwagę i zapraszamy na nasze kolejne zimowe programy. Zachęcamy również Państwa do uczestniczenia we wszystkich imprezach polskich. Najbliższą z nich będzie czternasty Festiwal Kolęd i Pastorałek w Krasławiu dwunastego stycznia. Do zobaczenia!